Witam wszystkich bardzo serdecznie, tutaj Drzazga i to jest, można powiedzieć, kolejny odcinek z serii Marzenia Kolekcjonera, ponieważ chciałem wam pokazać serię gier Play, które mam uzbieraną. Tak w sumie mimochodem, przypadkowo, w zestawach się trafiało, czasami specjalnie coś kupowałem, ale zanim do tej serii przejdziemy, chciałbym wam pokazać również gry z gazet, które też kiedyś grałem bardzo często. Kangurek Kao. Z tą grą mam bardzo miłe wspomnienia. Nie są one jakieś mega dokładne, aczkolwiek trafiłem sobie taką w boksie, nie pamiętam, chyba za paręnaście złotych. To było chyba na jakimś unboxingu z licytacji, więc super sprawa. Z tą grą mam coś takiego, że pamiętam takie wspomnienie, że byłem tak z nią podjarany, że jako dzieciak założyłem, miałem jakiś kij od miotły czy coś takiego, założyłem na nią rękawicę bokserską, bo miałem po prostu rękawice bokserskie do bicia. Kupili mi to kiedyś rodzice i założyłem na kij i pamiętam, że chyba był taki przeciwnik w tej grze. Znalazłem na screenshocie, jest tutaj taki przeciwnik, o właśnie go tutaj zaznaczam. On generalnie <laughs> miał właśnie taki kij, jak widzicie, w prawej ręce i właśnie nie wiem czemu, ale takie coś po prostu się bawiłem, jako mega mały dzieciak. No i takie mam wspomnienie z tą grą. To sobie odkładamy na bok. Mam również Kao Tajemnicę Wulkanów, trójeczkę, którą sobie nie grałem, trzecia część przygód i Dino Island z właśnie Cybermychy. Te wszystkie gry zdobyłem z Cybermychy i nie wiem, potraciło mi się to, na pewno byłoby to już w takim stanie niezbyt dobrym. Jeszcze mi brakuje dwójeczki pudełkowej, więc postanowiłem sobie kupić to, z tego jestem mega dumny, bo ciężko to było trafić w takiej wersji, były tylko z płyty z Cybermychy. Pudełkowej ciężko to było trafić, a jest to w idealnym stanie naprawdę. I ta gra naprawdę też przy niej dosyć dużo działałem. Dobra, teraz już przejdziemy faktycznie do tej serii Play, którą tutaj mam. Mam tych gier raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2 na 13, z czego na każdym pudełku było więcej niż jedna gra. Pierwsze takie gra dzieciństwa jest to Ósmy Cud Świata. Na pewno wielu z Was nią kojarzy i grało. Strategia bardzo fajna. Pamiętam, jak się, że tak powiem, rozmnażało, ludzie się rozmnażali, to takie podlatywały bociany i podrzucały do komina, na przykład do domostwa przez komin dziecko. Oczywiście rozdzielało się tam na różne sekwencje, na różne prace, mogli awansować, na przykład z wydobywacza gliny na jakiegoś ceglarza, nie wiem jak to się nazywało konkretnie, ale naprawdę fajna strategia RTS i fajna taka bajkowa grafika, można powiedzieć, taka całkiem fajna. I tutaj mamy różne jeszcze inne gry, które nie są jakieś dla mnie. Dinos and Bubbles też jakoś mi się kojarzy, ale chyba nie dokładnie to. Płytę gdzieś mam w tym etui, co tu widzicie, więc nie będę pokazał płyty. Kult Heretic Kingdoms, nie wiem jak się to czyta. Z tego co słyszałem, też gra kultowa.
Ja nie wiem, ja jej nie znam. Wiem, że w jakimś zestawie była, postanowiłem sobie ją zostawić. Czy jest to coś z gier, które ja kojarzę? Bardzo fajnie wygląda, nie? Zresztą. Często lubili wsadzać ludzie, czy twórcy, wydawnictwo dodatkowe płyty z innymi grami do tych pudełek. Kolejna gra, którą chciałem mieć jako dzieciak, jest to Chariots of War. Coś tam mi się wydaje, że grałem w jakąś demo, ale już naprawdę słabo to pamiętam. Też jakaś strategiczna gra. Tak, tak. Buduj miasta, prowadź wojny. Czy jest tu coś jeszcze? Firefighter też był taki tytuł. I tu coś, co zostało mi jako dzieciak, bo tamte tytuły sobie kupiłem w jakichś zestawach i tak dalej. Anemone. Ta gra też została mi z dzieciństwa. Taka platformówka. Mało co z niej pamiętam, ale kto grał, ten grał. <laughs> Ten wie. <laughs> I trzy gry tu były, pamiętam. Pełna wersja Beetlejuice, też taki, można powiedzieć, puzzle'kowy, nie wiem jakby to nazwać. Pamiętam, że tam już sterowało się tym żukiem. Tam były takie heksy, takie kostki na mapie, jakieś przeciwnicy, coś jak Bomberman można powiedzieć w sumie. I Iceland to się skakało, to było akurat demo po kostkach lodu pingwinem. No i z tyłu jeszcze powinna być właśnie gra Anemone, tak, Anemone. <laughs> Fajne to jest akurat. I w ogóle na pewno to jest porysowane. Pamiętam, że z odczytem miałem, o Boże, <laughs> jaka pajęczyna, w sensie nie pajęczyna, że pęknięte, tylko że <laughs> takie podrapane przez kocury. Tu też jeszcze gra Pac-Man 3D. To również mi zostało z dzieciństwa, okresów dzieciństwa. To kupione przez mojego tatę, mi oraz siostrę, dane jako prezent. Bardzo fajna gra, taki Pac-Man po prostu 3D. Było to takie wow na tamte czasy dla mnie. To takie w miarę nowe. Też oczywiście Dracula Twins oraz trzy pełne gry, Elf i Tytus. To nie wiem, czy w jakimś gimnazjum było kupione, czy coś. Dracula Twins, fajna gierka, naprawdę spoko. Jakaś taka przygodówko, platformówka, można powiedzieć. No nie, no platformówka może nie, ale takie coś przypominające trochę kroka, trochę kangurka nawet. Nawet spoko temat. No i w środku różne gierki. I płyta niespodzianka w ogóle. Tak jak mówiłem, lubili umieszczać, ale tu jakieś studio do tworzenia www Studio 2004 rok. Boże drogi, to jest takie stare? <laughs> No, szachy się trafiły z jakiegoś zestawu z Play. Nie jestem fanem szachów, dlatego o tym nie będę się wypowiadać jakoś. Super Bijatyka The Rage, bijatyka, również z Playa. Tak się prezentuje gra. Gra obca dla mnie, nie znam. Czy tu jeszcze jakieś były pełne wersje gier? Tak, 5 pełnych wersji gier. Różne, różne gierki. Rollercoastery, jakieś inne. O, i Spartan. Również fajna gra strategiczna.
Głównie właśnie na strategię polowałem. I były tu jeszcze jakieś, że trzy płyty tu powinny być. Niestety jest tylko jedna ze Spartanem samym. Więc nie wiem, o co chodzi. Spoko. I jeszcze mamy tutaj coś, co ja kiedyś kupiłem. Tutaj są po prostu reklamy gierek, więc etykieta strasznie do dupy, ale Battle Mages, tak, Battle Mages, tak, taka oto gra była w tym pudełku. Pamiętam, że to było kupione w Auchan za jakieś totalnie tanio piątaka bodajże albo coś. Mega promocja. Tu jeszcze mam w folii Grid Black Border. Trafiło mi się w jakimś zestawie z gierkami, również z Playa. Jest napisane gra za grę, nie wiem, o co chodzi. Tutaj to. I nie wiem, co to jest za gra w sumie. Klasy postaci, jakiś ten, chyba jakiś roguelike albo coś. Tutaj też mam Tytus, Romek i Atomek, takie osobne pudełko. Też spoko sprawa. Gra taka średniawa, bym powiedział. Wiem, że ją tam jakoś przechodziłem. I Syrenka Racer, <laughs> to jest coś fajnego. Syrenka Racer. I chyba tyle na tym płycie było. Nie, jeszcze coś było. Rock and Roll, Bowling, Dyktando, <laughs> Snow Wave. Jakieś różne śmieszne gry. A, mega promocja. Kup dwie gry, trzecią dostaniesz gratis. Mieszanka akcji RPG kosmiczna, tamten Grid był. Teraz przeczytałem. Syrenka Racer i tu z tyłu mamy 9 tras, 4 tryby rozgrywki, 7 samochodów, 16 epizodów i mamy Basic, Lux, Milicja nawet. <laughs> Znaczy się, jakie tutaj pojazdy były. <laughs> Naprawdę, naprawdę. Takie czasy śmieszne się przypominają, takich tanich gier, krapowych teraz na ten moment, jakby się w to grało, ale nie wszystkie są krapowe. Na pewno ten Kult się wydaje spoko, nie grałem w niego. Ósmy Cud Świata świetna gra, Chariots of War świetna gra, Spartan świetna gra, Battle Mages też bardzo fajna gra i Dracula Twins też nawet fajna gra. Chociaż i Anemone, chociaż wiadomo, to są tanie gry, ale naprawdę pewnie przez nostalgię dla mnie są spoko. Także napiszcie, który z tych tytułów wam się przypomniał dzięki temu materiałowi. Aha, jeszcze przepraszam, ostatnio pokazywane, ostatnio zdobyte swoją drogą. Massive Assault dołączyło do kolekcji. Gra, którą Ramzes, tak? Ramzes, dobrze pamiętam? Tak, Ramzes. Napisał, że przypomniało mu się dzięki mojemu materiałowi, ostatniemu unboxingowi ta gra. <laughs> Spoko sprawa. Też to jest strategiczna gra i wygląda no, spoko. Pamiętam, że w nią grałem, ale mega dawno i nic nie pamiętam kompletnie z niej. Nawet ją sobie zainstalowałem, jednakże jest problem z odpaleniem na Windowsie 10. Po prostu się nie uruchamia gra. Ale wiem, że jest na Gogu jeszcze do zdobycia, więc może coś pogram. Strategia globalnej dominacji. <laughs> I tutaj Massive Assault, American Pool, Park. Park! Boże, ta gra, Park. Taki gościu w skorupie był. Czekajcie, aż sobie też takie coś Kto to pamięta? O, <laughs> to naprawdę propsy. To jest też tam jedna z gier na tym Massive Assault płytce. I <laughs> naprawdę fajna gra. Pamiętam, że tam jakoś od góry to była kamera czy coś. Też pamiętam, że spoko. I w sumie mógłbym jeszcze pokazać takich gier, które nie mam w pudełku. Mam oczywiście takie etui, gry z czasopism. Mam również takie etui. O Boże, takie poczwórne. Tego raczej nie będę pokazywać, bo tam jest dosyć sporo tych gier. Tam nie pamiętam ile, z 500 coś gier się zmieściło, a tu 256 z tego co pamiętam. Płyt, przepraszam, nie gier, bo gier na pewno więcej, no bo na każdej płycie jest po minimum jednej grze. Zaraz wam pokażę, co jeszcze z tej jedna gra taka kultowa dla mnie. Bardzo dla mnie. Znaczy kultowa dla mnie, no. <laughs> Źle to powiedziałem. Mam na myśli co innego. Sekunda. No dobra, może być dla mnie kultowa, nie? Sekunda, już to gdzieś znajdę. To gdzieś przy początku? Nie, to było gdzieś przy końcu w takim razie. Na pewno gdzieś to tu jest. Gra. Na pewno ktoś się trafi, kto tą grę ogrywał. O, nie, nie, to nie to. Ale również z Play. Jeszcze było coś takiego jak PC Fan. O, jest! Uwaga, uwaga. Gra Tajemnicza Wyspa. Niestety nie mam pudełkowej wersji, ale to coś. <laughs> Przechodziłem na różne sposoby z kuzynem. Gra bardzo zgliczowana, zbagowana. Save'y nie pomagały, często się bugowało, ale naprawdę przeszliśmy to z kuzynem na wiele sposobów, bo były tam chyba dwie drogi czy coś. I odkrywaliśmy za każdym razem tą grę na nowo. I pomimo tego, że skraszowała się przy końcu, lecieliśmy dalej, lecimy z tym, lecimy z tym. No i <laughs> fajne wspomnienia mam z tą grą. Kto grał, ten grał. Polecam sobie to obczaić. <laughs> Bardzo zbagowana gierka, ale bardzo przyjemna. Taki survivalik ze zdobywaniem sobie teamu. Tak. Także no, to by było na tyle z tych gier, powiedzmy, kioskowych na ten moment. Do następnego odcinka. Elo, elo!